Witajcie serdecznie ponownie na moim kanale i dzisiaj sobie troszkę porozmawiamy o TEMU, czyli właściwie dla niektórych może być to nowy temat, niektórzy może już zaczęli się tutaj rejestrować, niektórzy może już mają sprzedaż na tym marketplace. Tak jak pewnie już słyszeliście albo, albo i nie, TEMU udostępniło polskim sprzedawcom możliwość sprzedaży właśnie na tym marketplace i jest to fajna opcja, żeby przed kwartałem czwartym dodać sobie taką wartość właśnie do swojej sprzedaży, zarejestrować się na tym marketplace i rzeczywiście zacząć sprzedawać. Z tego, co czytałam na różnych forach, to niektórzy naprawdę już fajne wyniki osiągają właśnie na tej platformie. Ja dla jednego z moich klientów właśnie zarejestrowałam sobie to konto i zacznę właśnie na nim działać. Co ciekawe, z tego co słyszałam i z tego co już sobie poczytałam, na tą chwilę nie macie w ogóle prowizji od sprzedaży na samym starcie. Więc to może być też taka dla Was wartość dodana, żeby rzeczywiście zainteresować się tą platformą. Sam widok w ogóle tej platformy od środka, sam widok tego, jak tworzy się sklep, jak wystawia się oferty, jest bardzo prosty i nie wiem, czy wiecie, ale jeśli chodzi o integrację z tą platformą, no to na ten moment są one w wersji beta, przynajmniej w Baselinkerze. Jeśli chcielibyście taką e, integrację w Baselinkerze, to napiszcie tutaj do helpdesku i oni na pewno Wam dodadzą e, tą opcję do, wasze, e, do Waszego konta. E, z tego, co słyszałam, Sell Assist również jest w trakcie tworzenia e, właśnie integracji TEMU, więc jeśli korzystacie właśnie z tego integratora, no to oczywiście to nie będzie zaraz żaden problem, żeby tutaj też tą platformę dodać. Tak jak już Wam wcześniej mówiłam, jest to fajna propozycja dla sprzedawców, którzy szukają kolejnych kanałów sprzedaży i szukają miejsca, w którym mogą się skalować w dalszym stopniu. Myślę, że to jest fajne rozwiązanie i powiem Wam szczerze, że przez ostatnie kilka dni sprawdzałam sobie tą platformę i naprawdę jest to proste w obsłudze. Przede wszystkim musicie najpierw sobie zarejestrować konto, musicie sobie wszystkie dokumenty przesłać do weryfikacji. To może być moment, w którym rzeczywiście, który może przysporzyć Wam taki, takie trochę opóźnienie w czasie w rejestracji, ponieważ w zależności oczywiście od tego, czy, czy czy po stronie TEMU wasza weryfikacja przyjdzie pomyślnie, czy nie, będziecie musieli kilka razy tam wysyłać dokumenty do rejestracji. No ale to właściwie jest takie całkiem normalne, ponieważ każdy marketplace, jaki jest dostępny w Polsce, no to wymaga tego, żeby przesłać jakieś dokumenty do weryfikacji konta bankowego, czy też do weryfikacji w ogóle danych firmy, więc nie jest to w ogóle jakieś przerażające, nie jest to coś nowego, z czym się do tej pory nie spotkaliście. Jeśli przejdziecie wszystkie weryfikacje i będziecie mieli rzeczywiście możliwość wystawiania już pierwszych produktów, to również będziecie mieli możliwość skonfigurowania szablonu wysyłki. I nie jest tam nic praktycznie nowego, nic tam nowego nie znajdziecie, ponieważ są to takie popularne w Polsce dostępne metody kurierskie, więc tutaj nie będzie żadnych problemów. Jedyne co to jakby ta kwota, która, ta kwota, która jest za wysyłkę, jest już jakby z góry ustalona, to jest dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć i jest to po prostu wysyłka podstawowa. I właśnie do tych, do tej podstawowej wysyłki są właśnie podpięte takie podstawowe metody kurierskie dostępne u nas w Polsce, czyli wiadomo, poczta, D P D, D H L, InPost i tak dalej. Więc nie wiem, jakie macie tutaj, e, jakie macie tutaj warunki e, um, i umowy z różnymi kurierami, natomiast tutaj dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć właśnie jest za wysyłkę. I z tego, co widziałam, to również zwroty, czyli e, możliwość zwrotu i polityka zwrotów wygląda właśnie w ten sposób, że Wy przesyłacie, e, jeśli TEMU tego nie może zrobić, Wy przesyłacie etykietę zwrotną do klienta, jeśli ten klient rzeczywiście chce zwrócić swoją przesyłkę. To z takich podstawowych informacji, jakie do tej pory doczytałam właśnie o tej platformie. Panel sam jest w porządku, jest bardzo łatwy w obsłudze. Jak zresztą możecie sobie zauważyć, możecie sobie dodać właśnie kupony, tak jak zresztą pewnie kojarzycie TEMU właśnie z tych takich dosyć agresywnych reklam i tych wszystkich wyprzedaży. Tutaj też oczywiście macie taką możliwość, żeby sobie takie coś stworzyć. Jest oczywiście panel, w którym zarządzacie zamówieniami i wszystkimi wokół tego procesami, czyli zwrotami, reklamacjami i tak dalej. E, oczywiście jest możliwość tutaj e, podglądu, e, panelu płatności i tych wszystkich rozliczeń. E, oczywiście panel, który dotyczy właśnie, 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 właśnie kondycji waszego sklepu. E, tutaj tak samo analizy produktów e, i oczywiście macie możliwość stworzenia swojego sklepu, zarówno w wersji mobilnej, jak i w wersji e, na komputer. I teraz tak, jest to bardzo proste, żeby to stworzyć, jest to bardzo proste, żeby rzeczywiście ten sklep powstał, natomiast wszystkie zmiany, jakie tam wprowadzicie, a szczególnie zdjęcia, które tam wprowadzacie, są weryfikowane, wysyłane do weryfikacji przez TEMU. Czyli to nie jest tak, że sobie po prostu wrzucicie jakieś zdjęcie, Tam wszystko po prostu podlega weryfikacji. No i to koniec tego takiego informacyjnego odcinka na temat właśnie tej platformy. Uważam, że warto spróbować się tutaj zarejestrować i, i uwierzcie mi, że naprawdę warto, ponieważ z tego, co czytałam, to ludzie naprawdę osiągają tu fajne wyniki. Więc jeśli jeszcze nie jesteście na tej platformie, to oczywiście zapraszam Was do tego, żebyście się spróbowali tam zarejestrować i rzeczywiście wystawili swoje pierwsze chociaż jakieś oferty na tej platformie. To nawet jeśli Wam na przykład nie przyniesie to jakiegoś super dużego zysku, to zawsze to będzie jakaś forma doświadczeń, nowe umiejętności i gdzieś tam nowa wiedza. Tego nigdy za wiele. Także ja tak, ta, też tak jak mówiłam wcześniej, ja zaczęłam się właśnie interesować tą platformą dla mojego klienta i wraz oczywiście z, ze zdobyciem jeszcze większej wiedzy i jeszcze większego doświadczenia wrócę do Was z większą ilością informacji właśnie na temat procesu z-, zamówień, reklamacji, zwrotów, więc oczywiście jeśli interesuje Was taka tematyka, to zapraszam Was do obserwacji mojego kanału. No i na ten moment to wszystko. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Zostawcie łapkę w górę i oczywiście do usłyszenia.